Dobry wieczór! Dobry wieczór! Opole pięćdziesiąt plus jeden. Koncert Super Premiery dwa tysiące czternaście. Czas zacząć. Dobry wieczór.
W tym momencie bardzo miło jest przyjrzeć się laureatom premier ubiegłorocznych. W końcu minął rok.
Młody
And I think we are ready to reveal the result. So please go to our spokespersons.
That sounds good, but now the question is, are you ready here?
Starts. This is where you get a chance to shout at the television.
They are. I think that was a yes.
I think so too.
All right.
Yeah. This is the song of Polnisch. Für Luxemburg und Polen. Shit. Ja nie umiem dobrze rapować po polsku, ale chcę przekonać babcię, dziadka i mamy każdego.
To jest nasz szef, reprezentuje łyk, łyk, dżinu, lodu i cin, cinu, dymu, skurwysynu.
A wy zaś to zaś macie ty.
Mamy hymny swoje.
Ja, te hymny tych, tych, tych...
Ślązaków.
Ślązaków, no.
No.
A u nas wiecie, jak śpiewają? W niedzieliczkę do kościoła, w poniedziałek się napić, we wtorek się porachować, we środę zapłacić, we piątek się... W sobotę się mamy pytać, co będziemy robić. No i dziś ty stary, nie coś się będziesz pytał, jutro będzie niedzielka, daj się będziesz pytał.
Ła, pa, po!
Dzięki, szefie. No, dobra.
To shout at the television.